Halo, cześć, siemanko, z tej strony Gabryś, a dzisiaj pogramy sobie w Brawl Starsa, tak jak widzicie. Oczywiście nie zapomnijcie o lajku, zostawienia suba i podesłaniu tego filmu koledze. Piszcie w komentarzach, kto chce ze mną w następnym odcinku nagrać duo i zgadujcie, jaką będę miał kartę nową w następnym odcinku. Zagramy sobie 5 gierek na solo, jakbyście byli ciekawi. Piszcie, ile ma być na odcinkach gier, mam ile razy grać. 2 czy 3, 5 czy 3. I odcinki będą się pojawiały albo 2 razy w jednym dniu, a w następnym nie będzie, albo co dzień. Czyli 2 w dniu mogą być, ale w następnym dniu już nie może być. Może nagram, bo może nie jak nie będę miał czasu, to od razu 2 wstawię.
The show must go on.
Rozumiecie chyba.
Face of Fury!
<clears throat> A jakby co, będę mało gadał, bo chcę się trochę skupić. No.
Singular
Ojej, oj. Co jeszcze 10 jest? Jakim cudem?
Adios, amigos.
Dlaczego było jeszcze 10? Nie rozumiem tej gry, ale okej. Minus 6. Jeszcze raz zagrajmy. Jeszcze 4 razy. <clears throat> A i piszcie, czy będziecie chcieli streamy, jakieś streamy w weekendy. Czy chcecie tylko odcinki, żeby były. No widzicie tutaj zdrajcę. Nie, w sumie to nie. Chciał tylko sobie boosta nabić. No jak widzicie, oczywiście nie celowałem. Kolejna minus. Niestety. Niestety. No to jeszcze mamy 3 gierki do zagrania. Tutaj jeszcze 2.
Jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 10 lajków, to zrobię taką serię śmianko, czyli będziemy oglądali śmieszne filmiki. Ojej, no. Profesjonalny internet do grania oczywiście, widzicie? O jacie, o jacie, o jacie. <clears throat> Jeszcze dwie gierki. Co to jest w ogóle? Jaruś Mirał. Kto mi jej dał dzwona? Maria. Się tylko dowiem, kto mi wszedł na telefon i dał jej suba, to z dzwonkiem to się tylko zaskobogat. No nie no, lagi. I love you, lagi. I love you, my internet. Dobra. Ojej. A i czasami mogą <laughs> odcinki pojawić się trochę tak o 24, bo albo później, nawet tak druga, pierwsza, bo Jezu! Nienawidzę tej gry. A, dobrze, nie skomentuję tego. Teraz będzie ostatnia gra, chyba. Tak, ostatnia teraz będzie. Ojej. Dobra. Ojej. Typie, taki kozak. Przecież ty jesteś. Typie, chodź tu. No i git. Bandziorze, co się prujesz? No i mam skrzynkę. Tak o, łatwiutko. Ojojoj. Zabijemy. No, tak jak mówię, zabijemy, zabijemy. Tutaj typek nie będzie miał szans, bo... A, jednak miał szansę. Więc to jest to... Więc może jeszcze zagrajmy oblężenie. Tak, no dobra. Nie no, ten odcinek za krótko trwa, więc zagrajmy jeszcze trochę oblężenia. Trochę dłużej. I będzie, żeby tak chociaż 10 minutek.
I piszcie, jaką grę mam jeszcze nagrywać na telefonie. Bo przecież nie będę tylko Brawl Starsa nagrywał, bo to będzie tak głupie.
The show must go on.
Na razie przegrywamy. Niestety. Trzeba będzie tego typa jakoś usunąć. Oczywiście się nie udało go usunąć. Takie mam szczęście. No jeśli po prostu nie będzie szło, to najwyżej ten odcinek będzie krótszy. Oj, to głupia. Penny nam wcześniej to podstawiła. Jak tu grać, jak tu żyć? Dobra, trzeba sobie tutaj przejąć trochę. O Jezu. I oczywiście lepiej. Bo w sumie to nie, po tej gierce będzie już koniec odcinka, a następne będą trochę dłuższe. Bo to jest tak jak w ogóle już czwarta próba, bo mi wtedy ten trochę kolega przeszkadzał, ale to trudno. Możecie go pozdrowić w komentarzach, jeśli chcecie. Chociaż... <clears throat> Ojojoj, ten ból się za daleko nam wbił. Dobra. Dobra, winek. Ta winek. Dobra, tam jest ta... Dobra, 1%. Good game. Dobra, no to kończymy teraz odcinek. Dziękuję za oglądanie. I do następnego odcinka. Siema.